Cześć, z tej strony Stefan, e, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w e, Star Wars Jedi e, Upadły Zakon. Okazało się, że e, wcale w ostatnim odcinku tam zaszedłem po lewej stronie, gdzie widać e, tą poświatę, gdzie był, mm, gdzie było miejsce e, e, na medytację, żeby odzyskać zdrowie. Umiejętności żadnej sobie nie dodałem. Powiem szczerze, że właśnie mało, mało korzystam z tych swoich umiejętności na razie. Eee, gdzie tutaj mam jakieś umiejętności? No właśnie, podstawowy atak. Eee, przytrzymaj, dobra, muszę przytrzymać po prostu R jeden. Eee, okej. Okej. Mało korzystam z kopniaka, z kopniaków. Ale się okazało, w każdym razie, okazało się, że tutaj jest przejście boczne i wystarczyło takiego gościa z tarczą załatwić, którego nie, nie sądziłem, że tędy będę mógł się dalej dostać, ale jak zobaczycie zgodnie z mapą, ee, mogę się tutaj dalej dostać, tędy w prawo, albo mogę tędy tutaj, na, tutaj gdzieś jest jakieś przejście też. I nie muszę wcale z nimi walczyć. Aczkolwiek e, chciałbym, żeby mnie tu zauważyli, bo tych gości z laserami... O kurde.
Kto tam jest? Patrzcie, na dole! Jasne.
Dobra.
Dalej! Niełatwy cel! Rozwalić go! Czy on zabije nas wszystkich? Wykończyć go! Szybko! Nie ma nikogo, kto walczy wręcz!
Dobra.
Nie dać mu wytchnąć! Dostał!
O kurde. Nie, nie.
Chodźcie tu! Nie byli w stanie cię pokonać! Ja jestem!
Dobra. Tak, tak myślisz? Dobra. Okej, kurde, no dałem ciała trochę.
Pora z tym! O włos.
Że spadłem tutaj. No ale dobra. Tędy można wejść. Tak jak mówiłem. Tutaj. Eee, Okej, zobaczymy, czy da się w ogóle. Bo to jest jakaś ukryta... Ukryte przejście było tam.
Sir, z bazy Imperium odlatuje transportowiec.
Przyjęłam. Chcą przenieść artefakty Zeffo na Coruscant.
Czy to znaczy?
Że imperator interesuje się Zeffo? Może.
O kurde. No to nieźle. Fajnie, chciałem poczekać, aż on odleci sobie. Żeby zobaczyć. Eee, Okej. Dobra, tutaj nie mogłem nic zrobić za bardzo.
Oni są chyba tam na górze. A tędy się tam dostać nie mogę, czyli to był tylko taki... Okej, a tu co jest? Aha, jakaś skała taka dziwnie wyglądająca. Tam po prawej. Dobra, czyli po prostu wrócę się... Tak jest, wrócę się do tego drugiego wejścia. Eee... Powiem więcej nawet. Zrobię tak, że przejdę sobie tu. Zamedytuję, żeby odzyskać zdrowie. Okej. I pójdziemy tutaj.
Stój! Jesteś za szybki!
Okej, właśnie o to chodziło. Skanowanie. Okej, ciężki szturmowiec. No właśnie, on był starczą i pewnie nie mógłbym go e, zlikwidować. Cięższy szturmowcy, zaraz zobaczymy. Okej, nie to chciałem. Nie to. Okej. Szturmowiec, dowódca szturmowców. Okej. Potrafią blokować niektóre ciosy miecza świetlnego, lecz łatwo jest przebić się przez ich obronę. Szturmowiec potrafi skutecznie atakować w dużych grupach. Miecz świetlny odbija w ich stronę wystrzelone przez nich pociski. Rozkazuje pobliskim szturmowcom, co pozwala im prowadzić skupiony, zorganizowany ostrzał. Silnie chroniona, ciężka i szybkostrzelna broń dalekiego zasięgu, zdolna wytrzymać wiele trafień. Powolny ruch, długie przygotowanie do strzału i czas odnowienia ataku zapewniają okazję do uderzenia. Szturmowiec rakietowy. Manipuluj i yy, odsyłaj pociski za pomocą mocy. Ok. Po oddaleniu strzału prze przeładowuje broń po oddaniu strzału, dając czas na skrócenie dystansu i atak. Ok, czyli można odbijać. Odsyłaj pociski za pomocą mocy. Ok, czyli teoretycznie można spróbować używania odpychania mocą.
Nie wyjdziesz stąd żywy, Jedi.
Tak, zobaczymy. A nie, to nie ten.
Blokuj do woli. Wystarczy, że trafię tylko kilka razy.
Dobra. Musimy spróbować tu przejść. W czasie, kiedy on mnie będzie atakował. Dobra, nie, blokuj, blokuj. Okej. Dobra, wchodź. No, blokuj, blokuj. Blokuj, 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 blokuj. Tak jest. Jeszcze raz. A, no niepotrzebnie czekałem, dobra.
Całkiem nie... Tak dzisiaj wkurzyło. Przeklęty skaz.
O Jezus Maria.
Przeklęty skaz ukradł mi blaster i dostałem karę od dowódcy. Ale to nie ja go ukradłem, więc skończ się na mnie wściekać.
Dobra. No, nie chce mi dać tutaj przeskoczyć, okej. Okej, uff. No dobra, to jesteśmy. Wyleczmy się trochę.
Trzymasz się? To dobrze.
W razie czego. Bo nie wiemy, co nas tutaj czeka. Dobra, tu mamy skrzynię. Nie widzę żadnych wrogów. Więc y, jest ok. Przynajmniej teoretycznie powinno być ok. Dobra, no to chyba wydaje mi się, że najprostszym sposobem będzie... E, a nie, tutaj nie mogę się dostać, dobra. A, dobra, skanowanie mamy. Jakaś nowa roślinka.
Ciekawe, kiedy urosną.
Okej, zdobyto nasionko do terrarium, super. No to idziemy sobie. Okej, tam musimy się dostać. Czyli to jest jednak jakaś budowla. Czy to jest to oko cyklonu? No, chyba... Nie wiem, czy koniecznie. No ale dobra. Tędy. Hmm. A, dobra, mamy tutaj... Okej. Mamy tutaj linę, no właśnie, spuszczoną.
Dobra, tutaj mamy tylko same zasobniki jakieś, ale nic tu nie ma. I teraz tak pytanie, czy mamy się udać w tą stronę, czy w tą? Okej. W tą nie ma nic, w tą drugą. Więc zobaczmy, czy tutaj w ogóle się cokolwiek da zrobić. Punkt jakiś obserwacyjny. A jak zejdziemy tu na dół? No proszę.
Co tam jest? Co to?
Rękojeść miecza świetlnego. Super. Fajnie. No i właśnie o to chodziło. No i teraz trzeba by się udać tutaj. Tak. Okej. Opuść się. Strasznie mi się podoba ta gra. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę no jest po prostu rewelacyjna. Dobra. Tutaj nic nie ma. Mhm. Czyli... Okej, czy to są jacyś szturmowcy?
Mój hełm ma plamę na wizjerze, mogę mieć problemy z celnością.
Tu jest, dobra.
Nie wiem, po co mamy je nosić. Chcę, żeby Jedi widział moją twarz, jak będę go zabijał. No cóż, pancerz jest przydatny, pomaga nam przeżyć, więc mi to pasuje.
Hmm. Okej. Tutaj na dole. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem... Czy to nie jest przypadkiem to samo miejsce, co wcześniej byliśmy? Chyba... Chyba tak, bo tu jest ta jaskinia. I tak. Zdaje się, że tak. Zdaje się, że tak. I tu są ci szturmowcy, z którymi walczyliśmy, więc tak. Dobrze. Okej, skrót odblokowano, fajnie.
Znalazłem cię, intruzie.
Okej. Do widzenia. No i dobra. Zdaje się, że to tutaj.
Ciemno jak zwykle. Przecież nie może być inaczej. Tu jest jakaś sterownia. Dobra, coś tu możemy zrobić.
Skungus, świadoma roślina, wypełniona materiałem wybuchowym. Opisują ją jak... Zgodnie z wolą Imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przesiedliliśmy jej mieszkańców. Nie znaleźliśmy żadnych danych ani reliktów o istotnym znaczeniu dla projektu Świder. Elektromagnetyczne wiatry uniemożliwiają korzystanie z większości urządzeń wydobywczych. Coraz więcej żołnierzy pada ofiarą tutejszej fauny. Nie zdołamy zrealizować tu naszego celu. Zalecam zaprzestanie pracy i pozostawienie jednego posterunku, aby powstrzymać szabrowników przed kradzieżą naszej technologii.
Okej, projekt Świder. E, projekt Świder. Zgodnie z wolą Imperatora zajęliśmy. Okej. Dobra, czyli to jest jakby to, co on gadał. Dobra, tu są jakieś drzwi. Ale ich otworzyć się nie da, tu nie ma żadnej interakcji. A zobaczmy na mapie, jak to wygląda. No tak, dokładnie. Dobra.
Trzymasz się?
Dawaj jakieś żarcie.
To dobrze.
Nadchodzi nieprzyjaciel! Zostaliśmy sami, Jedi!
Do widzenia. A to jakiś nowy rodzaj szturmowca znowu.
Co znalazłeś?
Dowódca zwiadowców, okej. Mamy skrzynkę.
Wracaj tu! To coś, co może się nam przydać?
Nowy aktywator miecza świetlnego, no i fajnie. O kurde, tutaj będzie ciekawie. Nowa przeprawa. No ale dobra, spróbujmy. Wow! Uff, udało się. Dobra. No, nieźle. Dobra. Okej. Nie ma na to zbyt dużo czasu. Próbujemy. Ciach. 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 Wow.
Nie wiem, gdzie, gdzie jestem. Chyba to jest jakiś błąd w grze. Czy nie? Okej. O kurde. No chyba... Chyba to jest jednak... No właśnie, chyba to jest jednak błąd. No, powiem wam, że wyzwanie niesamowite. Kurde, no przecież byłem tam. Dobra. Fajnie. Nie fajnie. Okej. No. Dobra. No, nie dobra. Hmm. No to ciekawe, jak można się tam wdrapać. Dobra. Nie, wow. Kurde, no to naprawdę trzeba bardzo tu uważać. Bo mnie cofnie tam do tego miejsca, gdzie się... Ale tutaj zdaje się, że nie ma chyba innej drogi. Tylko trzeba iść tędy. No, no dobra, nad tym drugim... Tam jest jaskinia i tam można iść, dobra. No to najpierw weźmiemy sobie trochę zdrowia.
Radzisz sobie, B D jeden? A, wielkie dzięki.
I tutaj będziemy skakać. Okej. Okej. Wow! Kurczę blade, prawie się udało. Nie, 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 za wcześnie. No właśnie. Teraz. I teraz. Wow. Nie. No próbujemy, próbujemy. Teraz. Teraz. Kurde, blaszka. Chyba ostatnia próba. Chyba ostatnia próba to była. Nie, jeszcze jedna. Ciężka sprawa, powiem wam. Naprawdę. Nie, no fatalnie to zrobiłem teraz.
Okej. Kurde, no przecież co jest do jasnej anielki? Nie, nie, jeszcze nie. Szlak by to trafił. Okej. Dobra. Wow. Kurde, no przecież wskakiwałem tam. Masakra, pewnie bardzo daleko się odrodzę. Oczywiście, że przy tamtym punkcie kontrolnym. O matko i córko. No ale dobra. Będziemy próbować. Najwyżej wam po prostu wytnę tą część, w której, tamtą, w której będę tam skakał, aż do momentu, mi się, kiedy mi się uda. Eee, no bo inaczej to będzie bez sensu, żeby to kontynuować. A kawałek drogi teraz mnie czeka znowu. I przynajmniej ze trzech szturmowców do pokonania podejrzewam. No ale zobaczymy. No jasne, że tak.
A co jeśli wyskoczy na nas całe stado? No cóż, na pewno też damy radę.
Dobra.
Jedi! Nie zablokujesz wszystkiego!
Nie? Tak ci się tylko wydaje. Dobra. No i to było tutaj.
Znalazłem cię, intruzie. Całkiem nieźle się bronisz.
Okej, chwilę. Parę razy trzeba go trafić. Jeszcze masz tarczę?
Całkiem nieźle się bronisz.
Dobra.
Obserwuję cię.
Okej.
Blokuj do woli. Wystarczy, że trafię tylko kilka razy.
Dobra. Ten gość załatwiony. Teraz tak, lina. Do góry. Okej. Eee, tam już byłem, więc ta skrzynia jest chyba otwarta, tak mi się wydaje przynajmniej. Że raczej... No właśnie, dobrze myślałem. Okej, no to jedziemy tutaj. Wow, wow. Okej. Dobra, na dół. Ciach. Ciach. Tutaj chyba raczej nie ma żadnej innej drogi, nie ma. Dobra, no to lecimy.
Co mamy robić z tymi rogatymi stworami?
A, tutaj był, dobra. Dalej dałem ciała.
Jak się tam dostałeś?
Kurde blade. Ale to było... Ależ to było fatalne z mojej strony zagranie. Trzeba było poczekać na niego po prostu. Dobra, teraz przynajmniej wiem, że tutaj do góry można iść. Zaraz z tego miejsca jest ten skrót, yy, dzięki któremu tylko tego gościa i te szczury będę musiał załatwić, więc yy, sorry za ten głupi zgon. No i zaczęło się wszystko, oczywiście fajne było granie, zaczęło się wszystko od tego yy, fatalnego yy, miejsca, gdzie trzeba... Yy, zapomniałem, przecież trzeba mocy użyć, no co za głąb. Przepraszam was, ciekawe czy można w ogóle, podejrzewam, że można.
Dorwę cię!
Dobra, gdzie są szczurki?
Po prostu się poddaj! Co?
Dobra, jesteś. Chodź tu. Dobra.
Kurde! To jest... Zgago. Uff, oczywiście, że tak. Giń. No nie no, fatalnie to wszystko wyszło.
B D jeden z tym.
Ale... Inaczej.
Co zrobi? Mamy tu intruza! Nie jestem na to gotowy. Ta, trafiony! Nie stać tak, trzeba coś zrobić!
Tak jest, wykończenia są super. Dobra.
Radzisz sobie, B D jeden?
Dobra. No to teraz, wow, no nie, nie, dlaczego? Kurwa mać. Przepraszam was za to, ale no po prostu jestem wściekły na to. A tutaj pewnie można użyć mocy. Oczywiście, że można. No właśnie, i to jest takie proste, że o Jezus Maria. I teraz trzeba by się dostać jakoś tam. Nie wiem, czy tędy można przejść. Nie, nie można. Dobra. Wow. Okej, poczekamy. I tu jest chyba... O właśnie. Takie miejsce.
Wracaj tu. Co to?
Materiał na miecz świetny. Durastal, okej, super. Poczekajmy chwilę. No i teraz, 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 okej. Drugi raz, dobra. Teraz zastanowić się. No dobra. Okej. Teraz tylko tutaj sobie popatrzę. Dobra, tutaj nie ma żadnego miejsca takiego. A tutaj? Mhm. Czyli co tu trzeba zrobić?
A to ciekawe. Aha, dobra, to trzeba zrobić.
Cal, Imperium odkryło twoją pozycję. Musisz się zbierać.
Dobra, dzięki.
Stąd chyba tam nie doskoczę niestety, a tam jest... No nieważne. Dobra. Okej. Tu sobie pomedytujemy. Odpoczniemy. Mamy tylko jeden punkt umiejętności. Okej, tam są imperialiści. Dobra, słuchajcie, to w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. Eee, ja już wam dziękuję za uwagę. Przepraszam was za to, że tak beznadziejnie tutaj wyszło, bez... że nie skorzystałem z mocy wcześniej i tak się, no zagapiłem się po prostu. Eee, no ale fajnie, że można, możecie razem ze mną uczyć się tej gry i, i, i sprawdzać co, co, jak, jak to wygląda i, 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 i działać sobie z nią, więc... Eee, Okej. Dziękuję wam w takim razie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!